Już podczas sesji budżetowej pod koniec 2019 roku prezydent Wejherowa informował o trudnej sytuacji spowodowanej m.in. przez rządowe cięcia dofinansowań, np. na oświatę. Władze Wejherowa wraz z radnymi wprowadziły jednak oszczędności, które uchroniły budżet miasta przed znacznymi trudnościami.
Dzięki podjętym w zeszłym roku działaniom oszczędnościowym było możliwe podczas marcowej sesji Rady Miasta wprowadzenie do budżetu kwoty 19 milionów złotych. Uzupełniając w ten sposób braki na rok bieżący, aby zapewnić normalne funkcjonowanie miasta.
Obecnie po wprowadzeniu epidemii koronawirusa sytuacja ta niezależnie od samorządowców uległa zmianie.
W zakresie inwestycji będziemy realizowali tylko te zadania, które zostały już rozpoczęte lub mają dofinansowania zewnętrzne. Pozostałe inwestycje jesteśmy zmuszeni wstrzymać z braku środków. Jeśli sytuacja finansowa samorządów nie poprawi się znacząco, to i w latach następnych nie będzie możliwości ich realizacji. Wiele zadań w życiu społecznym, kulturze, sporcie, edukacji będziemy musieli ograniczyć lub z nich zrezygnować. Chcemy jednak chronić dofinansowanie dla organizacji społecznych, które wnoszą cenny i potrzebny wkład w życie miasta.
Pomoc rządu dla miast i gmin jest bardzo potrzebna. Jak zapewnił prezydent Wejherowa Krzysztof Hildebrandt, istotny jest tutaj pakiet stymulujący przewidziany w rządowej tarczy antykryzysowej.
Samorządy mają otrzymać dodatkowe środki na inwestycje, przede wszystkim drogowe, które mają rozruszać gospodarkę. Mamy nadzieję, że rządowi uda się zrealizować programy, które zapowiedział pan minister, pan premier, pan prezydent.
Rząd wprowadził czteroetapowy proces odmrażania gospodarki. Proces ten jest stopniowy i choć nie naprawi całkowicie nadwyrężonego budżetu wielu samorządów, pozwoli na uruchomienie znaczących sektorów gospodarczych i ekonomicznych.